Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych. Tym samochodem jest to Kia Rio z 2011 roku. Wszystkie jego parametry techniczne, dane techniczne znacie, są one wpisane w otomoto, więc nie będę Was tutaj zanudzał. Przejdziemy do konkretów, czyli pokażę Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, tak jak zawsze to robimy. Autko, które prezentuje się bardzo fajnie. Jest to Rio już w wersji poliftowej, różni się tutaj lampami, zderzakiem. No troszeczkę ten design się zmienił z przodu. Autko ma już 10 lat, parę kilometrów przebiegu, tam jest chyba 180 bodajże 5 czy 6 tysięcy, więc oczywiście jak na taki samochód używany, oczywiście może mieć swoje jakieś tam drobnostki, lakiernicze mankamenty. Pokażę Wam ten samochód właśnie z tej prawdziwej strony. Tutaj mamy taką przerysowaną listwę boczną. Poza tym mamy tutaj obdrapany kawałek zderzaka, co widzicie. I tak naprawdę to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o mankamenty. Jakimś tam mankamentem, chociaż myślę, że nieznaczącym, jest to, że lakierowany był tutaj prawy tylny błotnik. Było to już robione w Niemczech. Ja ten samochód zakupiłem w takim stanie, jak teraz widzicie. No nic tutaj tak naprawdę się nie zmienia. Tamte dwa mankamenty to są tak naprawdę całe mankamenty tego samochodu. Pokazuję to, żebyście też byli pewni tego, czego oglądacie, tego, czego możecie się później spodziewać na miejscu, bo nie sztuką jest gdzieś tam w ogłoszeniu pisać, że samochód jest piękny i tak dalej. Wiadomo, auta używane mają to do siebie, że jakieś właśnie skazy takie lakiernicze typowe gdzieś tam, to są typowe takie szkody parkingowe, jak to mówimy, więc no to się każdemu zdarza. Z wyposażenia tutaj mamy hak holowniczy, autko w bardzo fajnej konfiguracji, duży bagażnik, do którego myślę wszystko się zmieści, fajne mocowania na jakieś zakupy, oczywiście koło dojazdowe, trójkąt, apteczka, lewarek, wszystko tutaj jest, cały osprzęt do zmiany koła również. Wnętrze, jak widzicie, czyste, zadbane, tapicerka tutaj, welury, nic nie jest podrapane, wszystko jest czyste, czysto, ładnie, schludnie, tutaj naprawdę nikt się by nie wstydził wejść. Rzucimy sobie okiem na tapicerkę, tutaj na rzut okiem na całą deskę. Wejdziemy sobie na miejsce kierowcy, gdzie tak naprawdę spędzamy najwięcej czasu. Mamy tutaj do dyspozycji 4 elektryczne szyby, oczywiście centralny zamek, lusterka manualne. Mamy światła przeciwmgielne, tylne. Kierownica ma wielofunkcję. Dwa kluczyki są w tym samochodzie. Włączymy sobie zapłon, tak, dokładnie 185 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, tutaj wielofunkcja Wszystko nam działa, wejście CD, wejście USB oraz wejście AUX, wiadomo ESP, wejście na zapalniczkę. Tutaj mamy jeszcze taki malutki schowek. Klimatyzacja manualna, oczywiście jest ona sprawna. Klimatyzacja została też przez nas odgrzybiona, żeby to miało ręce i nogi, żeby ten samochód służył ludziom. Dwa podłokietniki, bardzo przydatne gdzieś tam w jakąś trasę. Cup holdery, tutaj jeden taki duży, no też można powiedzieć cup holder. Jeżeli chodzi o fotel, tutaj mamy gąbkę, wszystko bardzo fajnie. Tutaj jest jedno takie przetarcie, bo ten element jest najbardziej gdzieś tam, jak była tutaj niska osoba jeździła tym samochodem, to ten element przy wchodzeniu zawsze tutaj gdzieś zawadzał, więc tutaj tak to wygląda. Przejdziemy sobie jeszcze na stronę pasażera. Zaczniemy również od tyłu. Tutaj nic się nie zmienia, wnętrze czyste, zadbane, tak jak mówiłem. Bardzo fajne siatki, takie ala organizery, coś tutaj sobie można wrzucić, żeby nam w samochodzie nie latało. W drzwiach oczywiście duży schowek, mniejszy schowek. Fotel tutaj pasażera już wygląda dużo lepiej. Mogę powiedzieć praktycznie, że jest kompletnie nieużywany. Schowek, w schowku mamy wydruk z auto DNA, żeby potwierdzić Wam historię tego samochodu. To do każdego samochodu zawsze my dokupujemy, żeby klient już miał i żeby też był spokojniejszy. No tutaj autko w środku nie ma się do czego czepić. Tutaj przód. No przód jest bardzo ładny, taki zachęcający. Daje nam do zrozumienia, że tym autem gdzieś tam fajnie można się poruszać z bardzo fajną klasą. Mankamenty tego samochodu znacie, jest to właśnie ta listwa przerysowana oraz tam z tyłu zderzak. Poza tym nic więcej. W tym samochodzie została wykonana taka bardzo fajna, no typowe rzeczy eksploatacyjne, jest wymieniony filtr oleju oraz olej, filtr powietrza, filtr kabinowy. Jest przeczyszczony cały układ hamulcowy oraz tutaj jest polakierowany, żeby to bardzo ładnie wyglądało w tym samochodzie. Klocki, tarcze, wszystko w bardzo dobrym stanie. Technicznie, jeżeli chodzi gdzieś tam o zawieszenie, nie ma się do czego doczepić. Dużym plusem w tym samochodzie jest oczywiście hak holowniczy, który jest wbity w dowód. Wszystko jest zrobione tak, jak powinno być. No przód tego samochodu naprawdę robi duże wrażenie jak na Kia Rio. Gdzieś tam ktoś by się tego może nie spodziewał, ale naprawdę bardzo fajnie tutaj autko wygląda. Autem jeździ się przyjemnie, komfortowo. Spalanie tego samochodu mieści się w 6-7 litrach na 100 km. Na trasie myślę, że spokojnie osiągniemy coś poniżej szóstki, więc bardzo fajnie. Autko jest na alufelgach 15-calowych. Do samochodu dorzucamy komplet kół letnich, bo teraz jest na zimówkach z alufelgami, a dorzucamy komplet kół Letnik z felgami już stalowymi, też oczywiście 15 cali. No co, wszystko w tym samochodzie macie, wszystko jest sprawdzone. Auto typu wsiadamy, tankujemy benzynę i jeździmy. Na dzień dzisiejszy oraz na przyszły rok zero wkładu finansowego. Mówię na przyszły rok, ponieważ za rok oczywiście trzeba ponowić tą eksploatację, wymienić filtry, oleje. Jeżeli chcemy cieszyć się jazdą, cieszyć się samochodem, oczywiście musimy o niego dbać, więc rok lub 10 tysięcy kilometrów zmieniamy filtry, oleje i cieszymy się bezproblemową jazdą. Z mojej strony to wszystko. Dodam tylko, że transport na terenie całej Polski tego samochodu jest gratis. O więcej informacji, jeżeli ktoś jeszcze chce więcej informacji, większą ilość zdjęć, zapraszam telefonicznie lub mailowo. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!